Cześć, tu Michał Karbownik. Zapraszam Was na program Legia Gossip. To nie jest taki dialog, tylko ja sam robię, tak?
Tak, ty robisz sam.
Już za chwilę zmierzę się z plotkami z szatni.
No, nie, nie, to jest absolutnie nieprawda.
Wiem, no wtedy ploteczka. Sprawdzimy, czy jestem dobrym plotkarzem, czy w ogóle do tego się nie nadaję. Spra- nie, jak to było? Idź sprawdzić? Mam nadzieję, że chłopaków nie poniosło. Oczywiście niektóre sprawy powinny zostać w szatni.
To jest pierwsza czy coś, tylko po prostu bierzesz, yy, bierzesz, czytasz.
Czytasz na, czytasz na głos, tak.
Bo na razie trzymaj ją tak, po prostu i jak na akcja, to odwracasz i czytasz na głos. No to akcja.
Jak Michał miał urodziny, trener kazał mu mówić równo minutę, bo zawsze bardzo mało mówi. I zaczął mówić: cześć, jestem Michał Karbownik. Spojrzał na zegarek, minęło dwadzieścia sekund i mówi tak. To jeszcze czterdzieści zostało, dobra, dam radę. I mówił takim powolnym głosem. Tak, to jest prawda. E, trener właśnie, kiedy miałem urodziny, kazał, kazał mi wystąpić przed całą drużyną, e, podziękować za życzenia, tak jak, tak jak u nas jest w szatni zwyczaj. Myślę, że to, że to był Maciej Rosołek. Nie?
Nie Rosji. Dobra.
No to z szatni to każdy mógł.
Następna.
Kto?
No, teraz Radek Cielemęcki.
Arek Cielemęcki. O, to nie zgadnę, nie zgadnę. Michał bardzo skrupulatnie uczy się języka portugalskiego, choć na razie opanował tylko hasło A tua prima. Troszkę jest w tym prawdy, a troszkę nie, bo, bo więcej, więcej słów e, tam załapałem od e, właśnie kolegów z Portugalii. A myślę, że, że to powiedział e, André Martins. Michał ma pseudonim Casanova, bo siedzi na Instagramie i umawia się z dziewczynami. To, to jest... Myślę, że to jest plotka. Ale to powiedział Paweł Wszołek. Tak? Nie? To jest plotka. A, bo to plotki nie mówię. Bursiańska siłownia u Karbownika. Jego pokój w bursie słynął ze sprzętu do ćwiczeń i często przychodziliśmy tam, tam i razem ćwiczyliśmy. E, to jest e, prawda. E, miałem taki zwyczaj w bursie i w ogóle teraz mam też w domu, że, że zawsze tam e, staram się coś e, w sobie udoskonalać, e, czy trenować, czy rolować. Myślę, że to, że to mój e, właśnie kolega z bursy powiedział e, Maciej Rosołek. Jedziemy dalej. Wszystko?
Dobry.
Ja lubię ploteczki. Nie no, ale to wiadomo. To takie łatwe akurat. Podczas meczu reprezentacji młodzieżowej Polska-Szkocja e, Gilmour, który aktualnie gra w Chelsea, złamał mu ząb. Mało kto wie, że złamał on ten ząb już przed tym meczem. Kiedy szedł chodnikiem, zagapił się w telefon i uderzył w słup. E, tak, to jest prawda. E, kto mógł to powiedzieć? E, myślę, że to był Maciej Rosołek. Łatwo. Za łatwo. Michał najbardziej lubi cukierki, Michałki i zawsze kupuje je i rozdaje w szatni, jak ma urodziny. O kurczę, to ciężkie, bo jak byłem młodszy, to właśnie miałem taki zwyczaj, że, że jak miałem urodziny, to kupowałem właśnie cukierki Michałki i je rozdawałem. Ale to w szatni nie było takiej sytuacji, więc myślę, że to jest plotka. Michałki kupowałem białe, najlepsze.
Białe dobre.
Białe najlepsze. Michał wkurza się, kiedy krzyczę jego imię na cały głos przy innych. Eee, ale to, to nazwisko krzyczą. I to może być e, też Andrzej Martins. O!
On będzie wiesz, tłumaczenie, że
E, dzięki wielkie, mam nadzieję, że sobie poradziłem. Mm, A do następnego e, odcinka programu Legia Gossip e, nominuję Pawła Wszołka. Zobaczymy, cwaniaczku, jakim plotkarzem jesteś. Dzięki. Trzymajcie się.